W pokoju. W spokoju. W harmonii. W równowadze. W pierdolonej równowadze. Noż kurwa co znowu?
Wielki mistrz Xiaohui.
Z, mój stary uczniu.
Teraz jestem znany jako mistrz Ignite'a.
Ha ha. Ty mistrzem. Bardzo śmieszne.
O ty kurwa.
Posiadłeś moc. Stałeś się silniejszy.
Tak, silniejszy nawet od ciebie. Wiesz co, Xiaohuju? Gdy zniknąłeś te trzy lata temu, myślałem, że nie żyjesz, albo że robisz coś ważnego. Ale ty siedzisz tu sobie jak ostatni chuj. Zresztą, zawsze byłeś chujem, Xiaohuju. Ale to nieistotne, bo znalazłem nowego mistrza. I jestem silniejszy niż kiedykolwiek. Musisz też coś wiedzieć. Po twoim odejściu wróciłem do klasztoru. I zabiłem wszystkich twoich uczniów.
Tak. I ciebie też zamierzam zabić.
Zapłacisz za to, co zrobiłeś.
Hach, jesteś już stary, szachuju. Straciłeś większość dawnej mocy. Pogódź się z przegraną. Nadchodzi wielki dzień. Upadły wkrótce powstanie. A ciebie już nie będzie, by go powstrzymać.
To nigdy nie było moim przeznaczeniem. Już niedługo ktoś dużo silniejszy zajmie moje miejsce.
I myślisz, że on to wszystko powstrzyma.
Ja to wiem.
Sir. Czekają na pana. Okej, już idę. Franku, czy to na pewno dobry pomysł, aby od razu pozbywać się połowy nowych statków? Spokojnie. Wiem, co robię. No dobra. Baczność kurwy. Dyrektor będzie przemawiał. Żołnierze. Dziś jest wielki dzień. Dzień, w którym Liga Legend odrodziła się. Naszym celem jest rozjebanie diamentów. Jednak żebyśmy mieli jakiekolwiek szanse, to potrzebuję waszej pomocy. Zostaniecie rozesłani po całym świecie. Będziecie zbierać nowych ludzi. Będziecie mnie informować o wszystkim, co się w świecie dzieje. A zresztą co ja wam będę pierdolił, jak już i tak wszystko wiecie. Niech żyje Liga Legend. Liga Legends, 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 Liga Legends. A teraz ruszajcie.
No i polecieli. Tak. Ale nie tylko po to ich wysłałeś. Prawda? Nie. Patrzcie. Ogólnie, ludzie wiedzą tylko o trzech mistrzach. O tobie, mistrzu Flesza i mistrzu Ignite'a. Ale kryształów było przecież więcej. Co nie? Statek, który je przewoził, został zastrzelony na tak dużej wysokości, że kryształy mogły polecieć na każdą część świata. Więc mistrzów może być więcej? Tak. Doniesienia o ludziach z dziwnymi mocami są na całym świecie. Oczywiście, większość to pewnie podróbki. I ty chcesz to wszystko sprawdzić? Tak. Muszę ich znaleźć. Coś każe mi to zrobić. To tak jakby jakiś głos w głowie kazał mi to zrobić. Franku, brałeś coś, co? Nie. I jeszcze coś. Powiedzcie, co z mistrzem Flesza. Od incydentu w lesie nie można go namierzyć. Ludzie mówią, że uciekł z miasta, zaczął spierdalać gdzieś na wschód. To jak go teraz znajdziemy, o to bym się nie martwił. Czemu? Bo wysłałem do akcji naszego najlepszego człowieka.
Ser, namierzyłem mistrza Flesza.
No.
Najwyższy czas.